Cześć! Dzisiaj taki trochę nietypowy materiał, trochę bardziej felieton niż zwykle, bo jest taka rzecz, która mnie w ludziach irytuje i niestety dotyczy między innymi graczy i ich stosunku do gier wideo. I nie chodzi o to, że ktoś woli jamraja od hydraulika, chociaż to też, co jest z wami nie tak. Chodzi o bycie jednym starym dziadem. Zapraszam. Wydaje mi się, że gdzieś już o tym wspominałem. Kilka lat temu odrzuciłem tekst pewnego autora, gościa, który zasłużył się dla polskiego fandomu mangi i anime jeszcze na przełomie wieków, czyli w czasie, kiedy o japońskiej popkulturze w Polsce nie wiedziano nic i wszyscy mówili szatan serduszko. Pewnie tego nie ogląda, więc nie będę przebierał w słowach. To był felieton dziada narzekającego na to, że kiedyś to były czasy, że ta manga lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych to miała duszę, że to dawne anime miało to coś i że dzisiejsze produkcje to jeden wielki chlew bez polotu. Pamiętam, jak coś się we mnie zakotłowało, bo takie pierdolenie słyszałem już wiele razy, ale na temat gier czy muzyki. Takie bezrefleksyjne idealizowanie czasów, kiedy powstawało sto razy mniej kultury niż dzisiaj, a do naszego kraju docierał w ogóle jeszcze tylko procent z tego procenta. Wspomnianemu autorowi napisałem wtedy chyba w uwagach do tekstu, co o tym sądzę. W sensie, że ta jego opinia to raczej nie wynika z tego, że jest gorzej, tylko z tego, że dzisiaj anime jest dużo. Trudniej jest śledzić wszystko na bieżąco, a on jest dwa razy starszy i bardziej zajęty życiem, więc zwyczajnie przestał się w tym odnajdywać. I mówię wam o tym dlatego, że krótko przed moim niedawnym urlopem spotkałem się z kolejnymi dwiema tego typu opiniami, tylko na temat gier. I tak mnie to do teraz męczy, tak mnie wkurwia, że muszę z wami o tym porozmawiać.
Spokojnie, może bigosu, coś tam.
<laughs> Co chuj z tym bigosem?
Nie wiem.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że to nie są opinie jakichś faktycznych dziadów, w sensie, że ludzi starszych wiekiem, bo to dziadowanie to przypadłość dotykająca nawet dwudziestoparolatków. Dlatego nie doszukujcie się w słowie dziad dyskryminowania ludzi w podeszłym wieku, zwłaszcza że akurat im można by taki brak refleksji wybaczyć. Kto wie, może jak będę miał siedemdziesiąt lat i już całkiem się odkleję od tych grzybów i spadających klocków, to też sprawdzę trzy gry wideo i uznam na ich podstawie, że dobrze to już było. Ale właśnie mowa nie o ludziach, którzy nie są na bieżąco, tylko o wypowiedziach dwóch popularnych influencerów, którzy przecież siedzą w grach, wydawałoby się. Pierwszy, niepytany, odezwał się doktor Disrespect. Chyba nigdy w ciągu siedmiu lat mojego streamowania branża gier nie była w gorszym stanie niż jest teraz. Jest tak nieoryginalnie. Gdzie są dobre sieciowe gry? Mordo, wszędzie. Nawet jeśli z jakiegoś powodu zawęzimy branżę do gier sieciowych, co jest pierwszym błędem, ale okej, rozumiem, to ten wycinek branży, który interesuje cię najbardziej, to jest tego mnóstwo. Jakiś czas temu Wojtek zrobił u nas na kanale materiał o oryginalnych strzelankach. Polecam obejrzeć, a potem zauważyć, że minęło od niego już dziewięć miesięcy i w międzyczasie narodziły się, haha, bo rozumiecie, ciąża, kolejne przykłady, które można by tam zmieścić. Ale nawet w oczywistych miejscach da się znaleźć tę wymarzoną przez doktora Disrespecta oryginalność. Serio, bez robienia jakiegokolwiek researchu. Widzieliście, co się odwala w Fortnite'cie? Oczywiście każde wspomnienie Fortnite'a kończy się tym, że potem sto osób pisze, że Fortnite się popsuł czy coś tam, a kolejne dwieście kłóci się, że wcale nigdy nie był dobry, ale postarajmy się skupić. Nie da się odmówić Fortnite'owi, że pomysły na zmienianie rozgrywki na żyjący świat są właśnie bardzo oryginalne. Ja nie gram w Fortnite'a, ale właśnie dlatego, dlatego, że jak odpaliłem sobie któryś kolejny trailer opowiadający lore nadchodzącego sezonu, czy coś tam, to poczułem się przytłoczony. Mam trzydzieści trzy lata i zero czasu na kolejną tak wielką rzecz w moim życiu. Naprawdę. Żyjemy w czasach, kiedy na Steamie co chwilę wyrasta jakaś dobra sieciówka. Polecam przejrzeć sobie chociażby tak wieloosobowe i zorientować się, że pomiędzy standardowymi Call of Duty'kami i P G A Tourami jest tam masa gier o wiele odważniejszych i oryginalniejszych. Zresztą nawet dla dziadów są rozwiązania, które nie wymagają wychodzenia poza strefę komfortu. Żyjemy w czasach, kiedy Pac-Man ma swojego Battle Royale'a, kiedy jako fan Tetrisa, chcąc pograć w sieci, mogę to zrobić w co najmniej dwóch, a właściwie to trzech, czterech świetnych grach. Żyjemy w czasach cyfrowej dystrybucji, więc jak ktoś nie ma takiego zboczenia, że musi grać tylko w to, co najnowsze, to na pewno ma do nadrobienia masę klasyki. Żyjemy w czasach rozkwitu gier nawet w segmentach, którym wróżono śmierć. Jestem daleki od chwalenia obecnego kształtu gatunku M M O R P G, ale ludzie grają w Final Fantasy czternaście i są zachwyceni. Żyjemy w czasach, kiedy nawet E A, krytykowane przecież za dojenie Simsów, Battlefieldów czy pięćdziesięciu różnych sportówek, podejmuje ryzyko, wydaje Knockout City, no i ostatecznie im się to ryzyko nie opłaca, ale na pewno nie można z tego wyciągnąć takiego wniosku, że nic oryginalnego się nie dzieje. Żyjemy w czasach ogromnego podziemia, którego po prostu nie można już ignorować, zwłaszcza że narzędzia stają się coraz lepsze i dzisiaj kilkunastoosobowy zespół z pieniędzmi od Sony, a więc i outsourcowaniem, ale wciąż, jest w stanie stworzyć grę wyglądającą tak. I dobra, ktoś powie, ty, ale doktor Disrespect ma dużo opinii i może nie warto się uwieszać na gościu znanym między innymi z tego, że zdradził żonę, albo z tego, że dostał bana i nie wiadomo dlaczego, ale na pewno nie dlatego, że podczas E trzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku streamował z toalety, jak ludzie w tym nieletni leją do pisuaru. Z tego akurat powodu został wyrzucony z E trzy. Ktoś powie, że może nie warto zwracać uwagi, jaką opinię na temat oryginalności branży gier ma gość, który przyszłość gier widzi w N F T i ponadto uważa, że jak ktoś się z tym nie zgadza, to jest bezmyślny i czyta tylko nagłówki, albo gościa, który tak naprawdę wcale nie istnieje, więc w sumie nie wiadomo, jaka opinia należy do Guya Biama, a jaka do wykreowanej przez niego postaci. Tylko że on nie jest odosobniony w tej opinii. Dosłownie dzień wcześniej youtuber Wildcat, osiem milionów subów, napisał tweeta, że gry zatrzymały się w miejscu i można by uznać, że to jakiś skrót myślowy, ale potem czytacie odpowiedzi i nie, to żaden skrót myślowy, żadne wyrwanie z kontekstu. Chłop dosłownie uważa, że, cytuję, jedyne czego chce to głębia i treść i w tej chwili nigdzie tego nie widzi. Ej, a spróbowałeś patrzeć? Bo gwarantuję, że to w tym leży problem. Obecnie miesięcznie ukazuje się tysiąc gier. Dobrze wiemy, między innymi dzięki takim inicjatywom jak Buried Treasure prowadzone przez Johna Walkera, że mnóstwo świetnych gier bez marketingu ginie. Jeżeli więc nie widzisz niczego interesującego, to być może za bardzo polegasz na tym, że informacja o grze dotrze do ciebie. A jak ktoś ma już mocno wykształcony gust, to często mainstream może już mu gierkowych potrzeb nie zaspokajać. Wspominam o doktorze Disrespectie i Wildcacie przede wszystkim dlatego, że to dobry punkt wyjścia, ale przecież wiemy, że to kiedyś było jakoś fajniej, wykracza poza streamerów i youtuberów, a nawet w ogóle poza gry. Z nostalgią jest jak ze słowem poszłem. Nieważne ile razy przez wasze życie przewinął się wątek nie mówi się poszłem, tylko poszedłem. Nawet żarty na ten temat trafiły do mainstreamu, a i tak jest masa ludzi, którzy mówią poszłem. I tak samo jest z nostalgią. Ile razy rozmawialiście albo słyszeliście jakąś wypowiedź na temat tego, że Nostalgia sprawia, że patrzy się na świat przez różowe okulary, że pamiętamy różne rzeczy, między innymi właśnie gry, lepszymi niż były w rzeczywistości. A i tak masa ludzi uważa, że w latach dziewięćdziesiątych albo wczesnych dwutysięcznych było lepiej. No nie, nie było lepiej. Teraz mamy to, co było wtedy i do tego tysiąc nowych gier miesięcznie. I z roku na rok jest coraz więcej. To klęska urodzaju, w której trzeba się jakoś odnaleźć. Dlatego przygotowałem mały tutorial. To jest Scizor. Scizor ma mały problem. Nic nie widzi. Scizor wyjął głowę z dupy. Jestem pewien, że wśród osób, które to oglądają, też znajdzie się parę takich podzielających opinię, że gry są teraz jakieś gorsze, że nie ma niczego ciekawego. Oczywiście macie do nich prawo, ale dopuśćcie do siebie myśl, nawet w ramach takiego eksperymentu myślowego, że być może przyczyny problemu szukacie w niewłaściwym miejscu, że jeśli czegoś nie widzę, to niekoniecznie dlatego, że nie istnieje, ale dlatego, że znajduje się w miejscu, na które nie patrzę. Dlatego apeluję, wyjmijmy głowy z dup. To właśnie poza nimi, odpowiadając na pytanie doktora Disrespecta, są te wszystkie fajne gry, których szukamy. Do zobaczenia i zagrajcie w serię Blackwell.